Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Witam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji, lajkowania, do oglądania, do możliwie jak najszerszego grona, udostępniania moich wypocin. Więc moi drodzy, w dzisiejszym vlogu chciałem Wam przedstawić z powrotem panią Głowicę. Pani Głowica, która do nas wróciła, więc moi drodzy, tak, macie déjà vu, bo wróciła od klienta, niestety. Mimo naszych najszczerszych chęci, ja wszystkiego nie zauważę. Tak jak staracie się i widzicie, że naprawdę chcę to robić uczciwie, to nie zawsze wszystko się uda. I powiem szczerze, w tym przypadku to się nie udało. W poprzednim odcinku mówiłem, że pani Głowica, jeżeli chodzi o tą, o tą głowicę, pani Głowica, super głowica, pani Głowica, wow, czeska za sześć tysięcy. No i teraz wam powiem tak, nie pani Głowica, tylko szmata głowica. Pan Bubel bym to nawet powiedział nawet. W tym momencie. Pan Bubel, albo pani Bubel, szmata za sześć tysięcy, którą można sobie, za przeproszeniem, kant dupy wytrzeć, ponieważ ta głowica nadaje się do szrotu. Zaraz wam powiem dlaczego. E, oczywiście wiecie, że mam twardościomierz, więc sobie posprawdzałem. Tak z ciekawości, głowica jako głowica, e, jako korpus ma poniżej dwudziestu H R C, ale zawory łapią się na dwadzieścia pięć H R C, dwadzieścia sześć. Nie będę wam już tego pokazywał, bo to nie, nie jest też tematem tego odcinka, ale to, to po prostu taka e, wiedza dla wtajemniczonych. I na pewno będę chciał wam pokazać inne rzeczy, ponieważ tą głowicę, którą klient otrzymał, moi drodzy, ja bym chciał, żeby zawsze było super, żeby zawsze było pięknie, no ale niestety się nie da. Tą głowicę już sobie klient wyczyścił, już sobie tutaj powkręcał szpilki, już ją sobie przygotował do montażu, więc ona ma pewne ślady montażowe, ale tego to nawet ja bym nie wiedział i klient dowiedział się tylko tego przez przypadek, moi drodzy. Klient czyścił głowicę, klient głowicę pucował, poskręcał sobie, ale mówi jeszcze z ciekawości, zajrzy do Wewnątrz i świecił latarką w pierwszy, jak i w drugi cylinder. I nie wiem, czy wy to zauważycie. Ja będę się starał wam to pokazać, bo tego to by się najstarsi górale nie spodziewali. Widzicie? Tam głęboko, głęboko, pionowo idzie rysa. Tutaj, nie wiem, czy będzie to widać, ale ja to widzę już teraz. Nie wiem, czy mi tak się uda. O, i latarka, i suwmiarka nie chcą ze mną współpracować, ale tam od dołu tą ryskę też widać. Najprawdopodobniej podczas wciskania, o, tu wam wszystko jeszcze raz pokażę, to nie będziemy nic ukrywać. Niech Czesi wiedzą, jakiego bubla robią, nie? Widać? Widać. O. Tam u góry ta czarna, ta kreska, nie wiem, czy to jest kreska, czy pęknięcie. Powiem wam szczerze, nie chce mi się tego rozbierać, ale tu było widać ładnie. Zobaczcie. Nie wiem ogólnie. Powiem wam szczerze, nie wiem. Ja jestem tą sytuacją ogólnie wstrząśnięty, ale nie zmieszany. Ze względu na to, że ja już w swojej karierze nie rzeczy widziałem, ale nie pomyślałbym, moi drodzy, że za sześć tysięcy złotych przedmiot, głowica nie będzie przez producenta, przez pracownika sprawdzona. Być może jest tak, że Wcisnęli prowadnicę, wszystko było ok, a dopiero ten problem pojawił się po czasie. Może tak być, że ta głowica może jeszcze później leżakowała i nie puściło to od razu, tylko pstryknięcie, to pęknięcie pojawiło się po czasie. Jest takie duże prawdopodobieństwo. Lecz nie wiem, czy mogę wam powiedzieć, no ale chyba mogę. Dzwoniłem w jedno miejsce, a w miejsce to, które brałem, mają jeszcze dwie głowice i tamte dwie głowice najprawdopodobniej też są strzelone. Więc nie podejrzewam tutaj winy pracownika. Chociaż może być feler pracownika, bo nie zmierzył dokładnie gniazda pod prowadnicę i prowadnicy, tej tolerancji różnicy nie ujął dobrze i zrobił to, co zrobił. Ale jeżeli mamy trzy głowice, czyli osiemnaście koła i wszystkie są out, no to moi drodzy, powiem wam szczerze, że niekoniecznie musi to być pracownik, tylko problem z dokładnością pomiarów pomiędzy jednym elementem a drugim i tylko i wyłącznie tutaj może obróbka, może coś innego. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Temat jest bardzo ciekawy, będzie na pewno rozwojowy, bo to idzie do zwrotu. To idzie do zwrotu, na pewno nie będziemy tutaj tego przyjmować, nie będziemy tego trzymać na stanie. Idzie do zwrotu, tamte głowice, z tego co wiem, też idą na reklamację, więc temat jest ciekawy. Wiemy już, na co zwracać uwagę przyszłościowo, gdy kupimy głowicę. Bo powiem wam szczerze, no kuźwa, no ludzie, no taka jest prawda, no nie oszukujmy się. Czy ja, czy kto inny Czy inny sprzedawca, czy nawet kupując samochód, cokolwiek, ktoś zagląda do środka i sprawdza każdy element? No nie. Mimo moich szczerych, najszczerszych chęci, ja też bym chciał wszystko robić jak najdokładniej i wam to pokazywać. Co mogłem, pokazałem. Co zauważyłem. No i niestety, moi drodzy, trafiło się tak, jak się trafiło. Ja bym to też z miłą chęcią rozebrał, bo wystarczy tam skręcić szpilkę i tutaj nacisnąć i to rozebrać. Ale nie chce mi się, wam powiem szczerze, rozbierać tego drobny mak i popatrzeć od dołu. Chociaż myślę jeszcze, jak tutaj to cwanie zrobić. I czy by się udało. Ale nie będziemy kombinować, nie będę tutaj nic robił, żeby ktoś mi później nie powiedział, że to rozbierałem. Tak jak powiedział tutaj klient, też nie chciał tego demontować. Ja też chyba nie będę demontował. Za leniwy w tym momencie jestem. Nie chce mi się strasznie. Ale jakby rozebrał, to by rozebrał, nie? O właśnie. A więc, moi widzowie, rozebraliśmy. Przepraszam. Nową głowicę. I zobaczcie. Żeby było ciekawiej. Pęknięta jest w dwóch miejscach. Widzicie? Tam u góry i tu na dole. Strzelona jest. Czy to ma będzie miało wpływ, moi drodzy, na dalszą pracę? Uważam osobiście, że nie. Ale kwestia jest taka, że to się może odłamać, podejść pod zawór, albo wpaść do głowicy i narobić szkód. Więc temat jest bardzo tutaj ciekawy. Czy to nie będzie szło dalej? Nie wiadomo. Ale niesmak pozostaje. Nie będę już rozbierał tego drugiego zaworu, moi drodzy. Ale jak mam to rozebrane, to ten zawór już sobie włożę. A pokażę wam, jak wygląda zawór. I gniazdo.
Więc wyglądać wygląda ładnie. No tu sobie przyniosłem urządzenia pomiarowe. Zobaczcie, jakie cienkie zameczki. Bardzo takie delikatnie, delikatniawe. Już to kładę. Poczekajcie, zaraz to mi uderzy. A, ta, ta, ta. No i zobaczcie. Podkładka sprężyny, uszczelniacz zaworowy. Nie wiem, czy on jest dobity do końca, powiedzmy, że tak. Zaworek, sprężyna wewnętrzna, zewnętrzna. Mamy talerzyk, wkładkę talerzyka i dwa zamki. I to jest oczywiście, moi drodzy, całość. Śrubka, dwa płaskowniki od siewnika i zaraz będziemy ją składać. Może mi się uda wam to pokazać. Nie wiem, czy będzie to takie ekscytujące. Może nie, może tak. O. Ale jak to mówią, potrzeba jest matką wynalazku. O. Muszę sobie to jeszcze, moi drodzy, ucisnąć, żeby mi tu to podeszło. Klucz dosyć prymitywny, moi drodzy. Aczkolwiek grunt, że działający. Wkładamy dwa zamki i lecimy z tym w dół. Jeden siedzi. Tu musimy to przycisnąć. Najlepiej jakby się udało go obrócić. O, ciężko będzie, ale damy radę. Dlatego jest nierówno, bo tą śrubę muszę sobie też dokręcać, aby no weszło, bo przesuwa mi się cały czas sprężyna w tą stronę. To jest jak najbardziej prawidłowa reakcja. O, spróbujemy jeszcze raz.
Widzicie? Mimo najszczerszych chęci. Mimo, nasz, mimo najszczerszych chęci, żeby się nie udało, no to się udało. Zobaczcie. Zapięte zameczki trzymają. Śruba dwunastka. I jesteśmy, moi drodzy, uratowani. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, do następnego, hej, cześć.